Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W dzisiejszą niedzielę będziemy rozważać wspólnie przypowieść o zapracowanych i mniej zapracowanych robotnikach w winnicy. Rozpocznijmy modlitwą. Duchu Święty, bądź z nami w tym czasie. Oświecaj nasze umysły, serca. Poznawaj, dawaj poznawać swoje słowo, rozumieć je tak, jak Ty tego chcesz. Amen. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Albowiem Królestwo Niebieskie podobne jest do gospodarza, który wyszedł wczesnym rankiem, aby nająć robotników do swojej winnicy. Umówił się z robotnikami o denara za dzień i posłał ich do winnicy. Gdy wyszedł około godziny trzeciej, zobaczył innych stojących na rynku bezczynnie i rzekł do nich: Idźcie i wy do mojej winnicy, a co będzie słuszne, dam wam. Oni poszli. Wyszedł ponownie około godziny 6 i 9, tak samo uczynił. Gdy wyszedł około godziny 11, spotkał innych stojących i zapytał ich: Czemu tu stoicie cały dzień bezczynnie? Odpowiedzieli mu: Bo nas nikt nie najął. Rzekł im: Idźcie i wy do winnicy. A gdy nadszedł wieczór, rzekł właściciel winnicy do swojego rządcy: Zwołaj robotników i wypłać im należność, począwszy od ostatnich aż do pierwszych. Przyszli najęci około 11 godziny i otrzymali po denarze. Gdy więc przyszli pierwsi, myśleli, że więcej dostaną, lecz i oni otrzymali po denarze. Wziąwszy go, szemrali przeciw gospodarzowi, mówiąc: Ci ostatni jedną godzinę pracowali, a zrównałeś ich z nami, którzyśmy znosili ciężar dnia i spiekotę. Na to odrzekł jednemu z nich: Przyjacielu, nie czynię ci krzywdy. Czyż nie o denara umówiłeś się ze mną? Weź co twoje i odejdź. Chcę też i temu ostatniemu dać tak samo jak tobie. Czy mi nie wolno uczynić ze swoim, co chcę? Czy na to złym okiem patrzysz, że ja jestem dobry? Tak ostatni będą pierwszymi, a pierwsi ostatnimi.
Najpierw zwróćmy uwagę na kontekst naszej przypowieści. W bezpośrednim sąsiedztwie przed naszą perykopą znajduje się historia bogatego młodzieńca, który otrzymał od Jezusa propozycję, by sprzedał wszystko, co posiada i rozdał ubogim, a będzie miał skarb w niebie. Młodzieniec nie był na to gotowy. Dobra materialne okazały się dla niego ważniejsze. Później Jezus mówi o niebezpieczeństwie bogactwa. Trudno bogatemu wejść do Królestwa Niebieskiego. U ludzi to niemożliwe, ale u Boga wszystko jest możliwe. I na końcu, już przed samą naszą przypowieścią, jest rozmowa między Jezusem i Piotrem. I Jezus mówi do Piotra, zapewnia go, że każdy, kto dla Królestwa Niebieskiego opuścił dom, rodzinę, wszystkie majętności swoje, otrzyma stokroć tyle. I na końcu padają słowa Jezusa: wielu zaś pierwszych będzie ostatnimi, a ostatnich pierwszymi. I właśnie w tym kontekście mamy przypowieść o robotnikach w winnicy. I zaczyna się ona słowem albowiem. To oznacza, że Jezus w tej przypowieści odwołuje się do tych poprzednich tekstów, o których mówiłam, czyli odwołuje się do wartości ubóstwa, problemów związanych z bogactwem, a także całej kwestii pokory w życiu człowieka, bo tak naprawdę ci pierwsi i ci ostatni to jest kwestia pychy i pokory w życiu człowieka. Zajmijmy się zatem teraz naszą przypowieścią. Albowiem Królestwo Niebieskie podobne jest do gospodarza, który wyszedł wczesnym rankiem, aby nająć robotników do swojej winnicy. Królestwo Niebieskie podobne jest do gospodarza, czyli on, jego postępowanie jest odzwierciedleniem logiki, jaka panuje w Królestwie Niebieskim. Zatem przyjrzyjmy się dokładnie najpierw owemu gospodarzowi. Co to jest za człowiek? Jest właścicielem winnicy, posyła robotników do swojej winnicy i robi to wczesnym rankiem. Jeśli przyjmiemy, że obraz winnicy to jest świat czy nasze życie, to ten gospodarz powołuje nas do pracy od samego początku naszego życia. Pozwala nam się zaangażować i nawet nas do tego zachęca. W tym gospodarzu łatwo też możemy dostrzec samego Boga, można powiedzieć właściciela świata, czyli tej winnicy.
Ci pierwsi robotnicy zatrudnieni wczesnym rankiem być może byli najbardziej zapracowani, ale może też byli to ludzie najbardziej ambitni, najzdolniejsi, ci, którzy potrafili się zareklamować, pokazać, zaprezentować. Mają wiele talentów albo po prostu są sprytni. Nie zważają na innych być może, są zawsze na pierwszym miejscu i najlepiej im się wszystko udaje. Gdy gospodarz wyszedł około godziny trzeciej, zobaczył innych robotników stojących na rynku bezczynnie i rzekł do nich: idźcie i wy do mojej winnicy. A co będzie słuszne, dam wam. I oni poszli. Wyszedł ponownie około godziny 6 i 9, tak samo uczynił. Ten fragment pokazuje nam, że Bóg działa w każdym czasie naszego życia. Odnajduje nas w młodości, w wieku dojrzałym, w podeszłym wieku. Wychodzi, zaprasza i my albo odpowiadamy na to zaproszenie, albo nie. Czasem jesteśmy gotowi, by na nie odpowiedzieć, czasem nie jesteśmy gotowi. Czasem być może odpowiadamy nie tak, jak powinniśmy odpowiadać, z nie takimi intencjami, jak powinniśmy odpowiadać na zaproszenie tego gospodarza. Gdy wyszedł około godziny 11, spotkał innych stojących i zapytał ich: czemu tu stoicie cały dzień bezczynnie? Odpowiedzieli mu: bo nas nikt nie najął. Rzekł im: idźcie i wy do winnicy. Tu mamy robotników, którzy czekali cały dzień. Może to są ci ludzie, którym się nie powiodło w życiu. Może to są ci najsłabsi, którzy nie potrafili się zareklamować, zaprezentować, którzy nie mieli siły przebicia, by wyjść naprzód, by być jako pierwsi. Z tekstu wynika, że stali i czekali cały dzień, bezczynnie, ale nie byli to ludzie leniwi. Po prostu im się nie powiodło. Wydaje się też, że byli przegrani, nieszczęśliwi. Czekali na swój czas, może już tak naprawdę tracili nadzieję na to, że uda im się zapracować na siebie i na swoją rodzinę. Może myśleli o sobie, że są nieudacznikami. Z pewnością można stwierdzić, że nie uważali się za szczęściarzy.
I dalej mamy w tekście słowa Jezusa. A gdy nadszedł wieczór, rzekł właściciel winnicy do swojego rządcy: zwołaj robotników i wypłać im należność, począwszy od ostatnich aż do pierwszych. Przyszli najęci około 11 godziny i otrzymali po denarze. Gdy więc przyszli pierwsi, myśleli, że więcej dostaną, lecz i oni otrzymali po denarze. Wziąwszy go, szemrali przeciw gospodarzowi, mówiąc: ci ostatni jedną godzinę pracowali, a zrównałeś ich z nami, którzyśmy znosili ciężar dnia i spiekoty. Na to odrzekł jednemu z nich: przyjacielu, nie czynię ci krzywdy. Czy nie o denara umówiłeś się ze mną? Weź co twoje i odejdź. Chcę też i temu ostatniemu dać tak samo jak tobie. Czy mi nie wolno uczynić ze swoim, co chcę? Czy na to złym okiem patrzysz, że ja jestem dobry? Tu spotyka nas zaskoczenie. Czy właściciel winnicy był niesprawiedliwy wobec robotników i dlaczego tak postąpił? Wobec pierwszych, z którymi umówił się o denara, na pewno był sprawiedliwy. Wobec ostatnich był miłosierny. I dopiero jakby na tle tych ostatnich wydaje się, że był niesprawiedliwy wobec pierwszych, ale w rzeczywistości tak nie jest, ponieważ właściciel winnicy zna serce człowieka, każdego. On doskonale wiedział, co kryje się w umysłach i sercach wszystkich jego robotników, i tych pierwszych, i tych ostatnich. Wiedział, co przeżyli ci ostatni i wiedział, na co zasłużyli. Chociaż pracowali krótko, ale może przecierpieli długo. On wywyższa najsłabszych i pomaga pokornym. Uwieńczeniem przypowieści są te same słowa, które padły przed samą przypowieścią, czyli tak ostatni będą pierwszymi, a pierwsi ostatnimi. Jezus je powtórzył, by podkreślić, że w Bożej logice jest inaczej niż w logice świata. Wielcy tego świata, ci, którym się powiodło, którzy są tutaj szczęśliwi, niekoniecznie są tak postrzegani przez Boga. I nie chodzi tutaj o to, że Bóg wybiera nieudaczników, biedaków, ludzi, którym się nie powiodło i że ich wywyższa, a odrzuca tych, którym się powiodło, tych, którzy osiągnęli sukces, tym, którzy są pracowici, utalentowani. To nie o to tutaj chodzi. Chodzi o to, że Bóg widzi cierpienie, włożony wysiłek, pokorę i to docenia i wspiera słabych. Sprzeciwia się natomiast pysznym i tym, którzy krzywdzą innych.
W decyzji miłosiernego właściciela winnicy chciejmy zobaczyć Boga, który patrzy na nasze serca, nie przekreśla nas nigdy w żadnej porze naszego życia. Nadzieja jest zawsze. I w każdej porze naszego życia możemy oczekiwać więcej, niż się spodziewamy. Szczęść Boże.